Ostatnio pokazałam Wam naszyjnik, który wykończyłam sznureczkami wykonanymi na dysku kumihimo. Ponieważ było wiele pytań, jak wykonać taki splot, postanowiłam Wam to dzisiaj pokazać. Potrzebne mi jest do tego osiem takich około półmetrowych sznureczków. Zawiązujemy je. Umieszczamy w środkowej części dysku. I sznureczki po dwa umieszczamy przy, w miejscach oznaczonych kropką. I naprzemiennie teraz wyplatamy.
Tak, masz. Jeszcze. Chodź sobie.
I tutaj już widać pierwsze efekty tego, co nam powstaje. I tak wyplatam do odpowiedniej długości, jaka jest mi potrzebna. Następnie końcóweczkę przycinam, delikatnie przypalam zapalniczką, żeby się sznurek nie rozwijał. I wklejam w tulejkę. Tulejki ogniwkami montuję do naszyjnika, zapięcie i naszyjnik gotowy.